Ave wszystkim, z tej strony Bartek, witam was na odcinku specjalnym z Rainbowa. Otóż jest event Droga do SI 2022. Największy turniej e-sportowy, jeżeli chodzi o Rainbowa. Coś na rangę Majora CSGO. Tylko że moim <laughs> zdaniem dużo lepiej zrobione. Jest specjalny event, specjalne skórki. Całość po prostu jest przerobiona mapa specjalna na stadionie. Możesz grać każdym operatorem, jak chcesz. Opiera się to na zasadzie długości meczu nierankingowego. Dobra, nie banujemy nikogo.
Nie, pomylę się. I rankingowego. Nie rankingowy, a rankingowy to jest dokładnie to samo, tylko że nie rankingowy nie wpływa na twoją rangę.
Dobra, don't ban anybody, please. Nie, nie banujemy Tachera. Was to się chyba pogrzało.
Trater dobry ziomek.
Zbanowali Tachera.
Wszyscy, kto zbanowali, idą do piekła.
<laughs> Who ban any operator is guy. <laughs>
Yes.
This outstanding move is beyond science.
I'm not a guy.
It's me! A to od nas, dobra. To działa. To działa, Mike, rozumiesz to? Nie banujemy Clash. Muszę spróbować grać Clash. Chcę, żeby ludzie mieli ból dupy.
A ja chciałem kupić sobie skina Elevate'a do Miry, bo kolorystycznie jest świetny.
O, Caveira.
No nie! Ja właśnie ja próbuję uczyć się grać Caveirą. Dobra, kogo banujemy?
Brak bana.
No klasa w sumie nie jest aż taka zła, chociaż Super Shorty by nie pasował.
Brak bana. Brak bana.
SMG1.
Brak bana.
Ja bym chciał kupić czapeczkę zakrytą łysinę. I ja mówię bardzo dobra.
Daj brak bana! Daj brak bana szybko, ponieważ jest jeden głos na nią.
Dobra.
Okej, jest Essa.
Dobrze, dobrze, jednak posłuchali twoich mądrości i nie gejami.
S. Jest, zagram Clash, zagram Clash. Tak, słuchawki mi tknęły.
Kto normalnie chce być gejem? Znaczy, kto chce być normalnym gejem przez to, iż zbanowałeś kogoś.
Ale to jest I co? I biorę Clash.
Okej, to ja biorę kogoś, kto nazywa się Pan...
To jest złe.
Kurde, kto?
Weź Thunderbird.
Biorę Korejczyka.
Thunderbird! Thunderbird, we need healing. Pamiętaj, bierzemy healing. Weź Thunderbird.
Okej.
I tak dropnąłeś do niej czapeczkę.
Zapomniałem wyekwipować.
Ja pierdzielę.
Co? Po co mi do kogoś, kto nie ma jeszcze odblokowanego?
It's bad what I make.
Dobra, rozwalmy wrogów. A wiesz, że do Clash mam tęczowy kombinezon?
Nie, to by... Aktualnie chciałem cię rzucić krzyżem, ale <laughs> zapomniałem, że nie mieszkamy w tym samym domu.
Nie, to jest taki trochę tęczowy, bo to był jeden z tych wprowadzonych operatorów właśnie. Były takie bardzo... No takie jak kombinezon z lat 80., takie stroje, takie kolorystycznie, o. Mam do Ace'a i do Clasha.
Event jest boski.
Locate and defuse as many bombs as they can.
Ej, popatrz na mnie. Ej, mogę zrobić coś głupiego?
Czekaj.
Mogę zrobić coś głupiego?
Nie, nie rób coś głupiego, to musimy wygrać.
Nie, chcę zobaczyć, czy ta tarcza w plecach to cię uchroni.
Tak, chroni.
Ej, mogę zobaczyć?
Dawaj, śmiało. Śmiało. Nie dostaję nic. Dobra.
<laughs> Ej, to jest świetne! Ej, świetny detal. Okej, montuję nasze wieżyczki.
Attackers have located a bomb.
Jeden tutaj. Drugi będzie tutaj. Okej, proszę.
5 seconds to
A trzeci to będzie tutaj.
To jest takie złe.
Ej, powiedzieć coś śmiesznego, Bartek? Mogę ci powiedzieć coś śmiesznego?
out to defuse bomb.
Ej, przyjdź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, Bartek.
Czekaj. Bo wzmacniam.
Bartek.
Wzmacniam, nie teraz.
Wiem, tylko było coś śmiesznego. Kiedy ja raszowałem tutaj na ten punkt, widzisz, to koleś tutaj się schował i mnie zabił.
This is bad.
Rozumiesz? Koleś schował się, a grał chyba mutem i mnie zabił. A był cały czarny, więc ja go nawet nie zauważyłem. Nie, skórki wcale nie sprawiają jakoś tam, o kurde.
Weź to zestrzel. Weź to zestrzel, tutaj oznaczone.
O.
Już zestrzelony, dobra.
Kurde, Niemcy strzelają. Łeb shit, mamy mały problem. Jak ja się wystraszyłem, dobra, apteczki, apteczki, apteczki. Problem mamy! Blackbeard tutaj.
Obrażenia blokowane tarczą. Essa.
Lecimy.
Ja pierdzielę.
O, nice!
Ta tarcza jest overpowered.
Ale jeżeli dlaczego jest banowana wiecznie?
Gdzie jest Blackbeard?
Blackbeard już nie żyje.
Okej, to dobrze. Chłopie, ta tarcza...
O, tutaj, ja zabiłem, ja rozwaliłem tarczę.
Clash jest overpowered. Dosłownie. Overpowered.
Ale nie rozumiem teraz Jackala dlaczego.
Okej, Finka zabita.
Defender exposed.
Mhm. <laughs> Mamy tchórza w drużynie.
Co tchórza? Ja tylko wychodzę, sprawdzam.
No boi się wysi walczy. <laughs> Tutaj kogoś zamordowałem. Tutaj dostaję healing. Kain, możesz zabrać moją wieżyczkę? Mnie za darmo.
Ta Tor coś kombinuje.
Ej, spróbuj narysować coś na ścianach.
Spróbuj namalować kutasa.
A nie, czekaj, wiesz. Okej? O, tak, ciach, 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 ciach,
15 seconds left.
Awk!
ciach, ciach. Ej, zobacz.
Defender is exposed.
Bartek.
10 seconds to go. 5 seconds remaining.
Nie, nie można zestrzelić tego.
Blue 4 neutralized.
No i easy.
Ej, jak... Kurde, chciałem ci zrobić.
<laughs> Co ten Flores robił?
A ja zrobiłem...
Co ten Flores <laughs> robił? What the...
Co ktoś brał?
Ja biorę Clash jeszcze raz.
A ja biorę kogoś innego.
Clash jest moja. Absolutnie. Kupuję Clash, majnuję Clash, bo to jest coś. Weź Thunderbird, bo potrzebujemy healing.
Matko Chry, dlaczego zawsze ja Thunderbird? Boże, ja chciałem mieć większy...
Ponieważ healing?
Ja chciałem na Elką rozwala skorpion. Pięknym.
Nie będziesz grał Bosk ACOG.
Co?
Nie będziesz grał Bosk ACOG.
<laughs>
Chyba wreszcie to wygramy. Pierwszy raz wygram event, nie? Który już trwa spokojnie z tydzień. <laughs>
Ej,
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
no ja już trochę właśnie już wygrywałem. No jakoś muszę grindować.
No tak, ty żeś grindował tyle.
No tak, już mam setny poziom, więc no nie dziwota.
A ty już masz setny?
Dobra, ja postawię wieżyczkę. Tutaj postawię wieżyczkę. Cio. Tutaj wieżyczka. I tutaj... A nie mogę sobie.
10 seconds left.
Okej, a teraz mordować wrogów. Bo mogę. Czekaj, ja idę z tobą. Clash, jestem z tobą. Clash, jestem z tobą.
Attacker's objective is to locate a bomb and defuse it.
Okej, ty będziesz tarczą, będziesz mi pingować, a ja będę ostrzeliwywać, dobra?
Zasłoń to!
Bo nie liczy się punktacja, nie liczy się kile, tylko liczy się to, iż wygrywamy, to nie?
No.
Zabarykaduj.
Barykaduję! Okej, ale proszę, mam prośbę. Ty masz tarczę, więc możesz pingować, dobra? Więc pinguj, a ja będę ostrzeliwać, dobra?
No. Ok.
Taka jest moja taktyka na tarczę.
Czyli w skrócie kradniesz mi kile. Otwórz to szerzej.
Ale liczy się, ale chyba ważniejsze od killi liczy się zwycięstwo, co nie?
No niby tak, ale też takiego killa chciałbym dostać za pomocą CC.
To mógłbym sprawić taki, że będzie on jakby sprawić, iż będzie klęka.
CEE.
Nie no, kurde! Ja po prostu chcę.
Nie, tu jest czysto.
To prawda.
Only one enemy remaining.
Minus jest taki, iż będę kraść killa, a to będzie większa szansa na wygraną.
Dobra, został ten AFK. Chyba. Otwórz mi to. A nie, tam jest, dobra. Otwórz mi to.
Klaszyk, przychodź!
Otwórz mi to.
Klaszyko, przychodź! Nas jest dwóch. Przychodź, broń mnie.
Jak zwykle jak nagrywam, coś mi musi wbić do pokoju. On jest gdzieś tam.
Ty masz zadanie mnie chronić, bo ty masz tarczę, a mam dosyć wysoką siłę ognia.
Ta w dupę, ja...
Bo ma cholerny karabin maszynowy. Ta, trać te 10%.
Nie, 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 nie.
Mam gdzieś te 10%.
Ja jestem niezniszczalny z tą tarczą, więc fuck off. Ja sam siebie chronię.
Ja mam tutaj, ale ty masz zadanie mnie chronić, żebyś, no wiesz.
Pogięło cię coś. Ty masz za zadanie mnie leczyć. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Stary, musimy jakoś...
15 seconds remaining. 10 seconds left.
CCE ready for slow.
5 seconds remaining.
S!
Operators, you have run out of time.
Jest. Oni nie mają szansy z tym. A tej...
Jej, kurde, Matko Chryste!
Link autism.
Czy ta Link ma IQ? To ja bym wsadził teraz mema dwóch operatorów, 0 i IQ.
<laughs> Zero IQ.
<laughs> Okej, kogo bierzemy?
Dobra, to jeszcze raz bierz Link.
Ja biorę...
Bierz Thunderbird.
Nie będę majnował Thunderbirda.
Nie majnuj Thunderbird, ale potrzebny jest healing. A healing najlepszy jest od Thunderbird.
Matko Chryste! Dobra, ale tym razem przetestuję inną celownik.
O kurde. Utknęło mi coś.
A jakie są? Dobra, więc będę jechał na Red Docie, bo mi dobrze mi się gra na Red Docie.
To jeszcze nic. Red Dota jestem w stanie ci popuścić, ale mainowania aż już nie.
Ty tak naprawdę chcesz mainować aż
Aż jest nie jest aż taką złą operator.
Jest złą operatorką.
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
A właśnie, że nie, inaczej by się w łeb. Nie pozwolę ci mówić, że operatorzy mogą być gorsi i lepsi. Aż może być to gorsza. Czy to totalnie gówno? Kurde, z dużego gówna można zrobić dobry.
Mogę teraz przejść tą tarczą? Mogę!
Dobra, gdzie to mam wsadzę? Okej, wsadzę tutaj. I mam dla małego trollingu.
Patrz, Mira.
Ej, mam mały trolling.
5 seconds remaining.
Boże, ci co się już wystrzelali.
No właśnie, chciałbym cię ustrzelić.
Attackers are moving to defuse bomb.
Za to, że ty obrażasz aż. Ale nie jestem, o kurde. No dobra, może raz ciebie zestrzeliłem.
Bomb has been located.
Ja pierdolę. A, drop. Tutaj mogą być idioci, tutaj mogą być idioci. A i gdzie mogą atakować? Wszędzie mogą włazić, kurde, jak karaluchy. Zadaniem jedynym jest taki, żeby wypędzić te karaluchy. A! Już gdzie mogą być, już gdzie są idioci. Stary, to tutaj idioci. Bartek, tutaj.
My się tutaj osłaniamy.
Możesz przesunąć cię, okej, wyłaź startą, a ja będę strzelił.
Patrz, ja robię tutaj za drzwi teraz. Ej, Mike, Mike, patrz to, patrz to.
<laughs>
Mike, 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 patrz, patrz.
Widziałem.
Widzisz, jak w głowie.
Oda.
Dobra, idę, idę, let's do little trolling.
Gdzie?
Zero, tutaj.
Dziękuję. A, dobra. On mnie wiedział, on już wiedział, gdzie jestem, więc mogłeś tam. Ech, jednak współpraca z nami trzeba jeszcze trochę popracować. Ale naprawdę wyczułam pomiędzy Clash a innym operatorem wielki potencjał.
Obrażenia. Obrażenia zablokowane tarczą. Tutaj są wszyscy. Ja ich dosłownie tutaj. Fuck! Ten zero nie wie, co robić.
Autentycznie mogę ci powiedzieć o mnie.
Jest problem. Jest duży problem.
Fuck, od tyłu!
A mogłem... Dobra, to było złe, ale naprawdę wyczuwam, że moglibyśmy z dobrym duosem.
Co ten Vigil robi?
Od tyłu, kurde! Ale dobre pytanie.
Op 4 has been.
Właśnie widzę te jego od tyłu.
Matko Chryzy, a teraz idziemy na atak. Do kogo bierzemy?
Nie wiem jak ty, ja chyba wezmę Ianę, bo mi się nią fajnie grało ostatnio. Ludzie nie ogarniają.
Jana?
Jak pójdzie wszystko źle, to wezmę Nøkk i ich po prostu rozjadę.
<laughs> A teraz biorę największego toksika na świecie. Tak, biorę ją.
Nie bierz Amaru, to boli!
<laughs> Okej.
Iana. Pogram se Pogram Gon Six.
Okay. Zaraz walisz. Ją czy Amaru?
Co? Wiesz Amaru.
Dobra, pobawię się teraz.
Wiesz Amaru.
Teraz pobawię się z tym. Dobra, zobaczę to coś i już. Kurde, nawet Oliver grał jaki głuchy.
Ja ci zaraz dam to coś, to jest najbardziej overpowered postać w całej tej grze. A ty mówisz na to to coś.
Tak, nazwę to coś, bo to ja się trochę boję się coś.
Chłop, co się boi postaci w grze.
<laughs> To są tylko żarty, wiesz o tym.
Because you are noob.
Nie, no ma radę, gdyby tak, ja gram jako kurde typu i tak odwracam, a tutaj to coś, to ja bym mógłby się wystraszyć.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
Why are you gay?
Co?
Why are you gay? Dobra, tu ich nie ma. Są gdzieś pod spodem. Nie, nie wiem gdzie są. Szkodnik!
Marinelli.
Szkodniki! O, widzę. Dobra. Ale proszę, już trzeci w tabeli.
Seconds remaining.
A, jestem nad tobą.
5 seconds left.
Żałuję teraz, mogłem zabrać A, żeby cię potrolować.
Ja se piwnicą. Już ten dostał kulę w łeb.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Bo teraz nie mam... Matko Chryza, zapomniałem zabrać...
A gdzie się tu wchodzi? Dobra.
Zapomniałem zabrać zamontować do Digla Tłumik.
Lecę Gemini.
A jak jeszcze wystraszyłem, panik, mam panika, panika.
Pizma.
Hej, z dupy pojawi się Warden z...
O!
Co?
Fuck!
Drop the bomb defuse.
Fuck! Zabrakło mi <laughs> amunicji w magazynku. Zero też mnie zaraz... Ja pier...
Go down to one op.
Ja pier...
Z jakimi idiotami?
Ja pier...
Witaj w komedii z One Rainbowem.
Biorę nok, bo ich nie można zostawić.
Biorę aż.
Fuck off! Nie bierz aż! Chociaż tak w sumie z drugiej strony.
To?
Zofia mi się też spoko grało. Zajął mi koleś nok.
A, dobra broń, dobra. Co?
Dobra.
Dobra, dobra, wygrałeś.
Nie bierz aż. Ani mi...
It's fuse time!
Koleś mi zabrał nok.
Ja ci współczuję, ale chciałem zabrać aż, ale zrobię dla ciebie przyjemność i nie biorę.
It's bullshit.
Biorę za to Black Ice'a.
Jesteś mainem aż, tak?
Aż, no bym powiedziałbym, że... Chciałem majnować Fuse'a.
Nie wolno majnować aż. Majnowanie aż jest złe.
Chciałem majnować Fuse'a.
Protect their bombs from being defused by attackers.
A autentycznie wolę Fuse'a, bo jego AK-12 to jeden z najlepszych karabinów.
Dobra, wiem gdzie są.
Ta broń jest świetna.
Ej, o, nie ma ich tutaj. Oni są pod nami.
No to jedziemy pod.
Dokładnie.
Bomb located by attackers.
Kurde, no zdjęli mnie.
Nie płacz nad rozwalonym dronem.
10 seconds remaining.
No chyba, że to twój osobisty, to wtedy płacz.
5 seconds left. Attacker's objective is to defuse a bomb.
Okej, fuzujemy.
<laughs> Fuzuj, fuzuj.
Ach, Black Ice. Black Ice do AK-12. Jak jestem szczęśliwym człowiekiem.
Ha, ha.
Oh my god, ja się boję. Uż.
Device planted.
Nice, just a little trolling. O, zniszczyłem gadżet. W dupie to mam.
Gu.
Nice!
Ej, nie to.
A bomb has been located.
Stary, czekaj, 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 nie, nie, nie niszcz, nie niszcz. Jeszcze ostatni ładunek i jedzie. Dobra, jedziemy.
Uff, uratowałem twoje dupsko teraz.
Op 4 has
Nice!
S.
Ja zabiłem, kurde! To się wykrwawiało.
Ejo!
Jestem jak ja kocham kurwa.
Czemu to mnie obserwowało? Ale dobra, easy, wygrana.
Dwa kile kurde i dwa razy klasterem, kurde. Jestem z siebie dumny.
Powiem ci tak.
Dobra, chcę jeszcze więcej Fuse'a.
A ja bym sobie spróbował kimś nowym. O, Finkę se wezmę.
Nie bierz, ja biorę Fuse'a.
I Gon Six biorę. <laughs> Wiadomo. Defuser.
Cieszę, że nie ma hosteczów, to wtedy by mnie od razu killowali.
Tak. Tak, na hosteżu to ja bym ci pierwszy wpakował kulę.
<laughs> O, i tak tylko wyciągam Makarowa i ci strzelam kulkę w łeb.
Attackers need to locate and defuse as
Ta, ty mi kulkę w łeb.
Jestem najszybszym rewolwerowcem w tej
many bombs as they can.
A.
cholernej grze.
Czekaj.
Tylko że nie rewolweru, to mam pistolet.
To jest mój sposób na poruszanie się szybciej. Co najlepsze, to działa.
Mam!
Ej, oni w ogóle nie biorą tego. Armory.
Attackers have located a bomb.
<laughs> Okej, to było.
10 seconds left.
I wyobraź sobie, że team killują to.
Ja nie potrafię przeskoczyć przez prostą tarczę.
Boże! Kurde, a Thunderbird się
No, a co? Fuck off.
Objective is to defuse a bomb.
glitchuje.
Fuck off.
Misja dopiero zatrzymała.
Fuck off.
Oh boy. Ale proszę nie wkurzaj. Ja chcę najpierw chcę wyczyścić pokój, okej?
Zajął mi killa nas.
Nie?
Activating adrenaline surge.
O, ho, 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 ho. Ładnie.
Nice! <laughs>
Co? Co? Co?
Zbawili się, kurde.
Ładnie.
Nice!
Ja tam tą finką, którą kija zrobiłem.
O, jestem na drugim miejscu.
O, nie jestem ostatni. Oczywiście Amaru jest ostatnia.
Oje, zobaczcie, jak wygląda. Wygląda, kurde, ekstra. Jak jakiś badass, kurde, coś. A teraz mam pytanie.
Nie. Czemu synchronizowanie?
Pakiet, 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 pakiet.
Kurde. Synchronizowanie danych przepustki.
Zaraz pójdę do Ubisofta i pobawię się w Fuse'a. Dosłownie
O Boże.
troszeczkę brakowało i dostałem skrzyneczkę.
Dobrze, widzowie. Dziękuję wam bardzo. Macie mój mecz eventowy wraz z Mr. Mike'iem. Wygrany oczywiście.
Witam.
Dwa prezenty aż jeszcze dostajecie.
Nie było żadnych alfa paków, spokojnie. No, jakieś skiny po prostu dostałem. Więc dziękuję, widzowie. To by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy ciepło i cześć.
Masz kogoś?
Nie, nie mam nikogo. Tylko że brat mi wbił do pokoju. Oczywiście na nagrywkach. Wyłaź stąd! Cześć.